Mike Pondsmith, twórca oryginalnego Cyberpunka, zdradził nam informacje na temat kolejnej odsłony projektu Orion. Oprócz tego porozmawiamy sobie o kolejnym projekcie Naughty Dog, sequelu Stellar Blade, który może zostać już niedługo ogłoszony, no i będzie jeszcze kilka innych newsów. Studio GSC Game World odpowiedzialne za serię Stalker zgodnie ze swoimi wcześniejszymi zapewnieniami wypuścili odświeżone wersje starych Stalkerów, które co prawda no raczej nie były do końca potrzebne, szczególnie patrząc na to, jak one koniec końców wypadły, no ale zacznijmy sobie od początku. Enhanced Edition, bo tak nazywa się edycja odświeżonych Stalkerów, zadebiutowała 20 maja, czyli dokładnie wczoraj, no i już zdążyła zebrać tragiczne recenzje, trzeba sobie to wprost powiedzieć. Mówiąc wcześniej o tym, że te Stalkery wcale nie potrzebowały odświeżenia, no to akurat jeżeli to odświeżenie byłoby zrobione dobrze, jeśli by to było chociaż trochę godne dzisiejszych czasów, no to powiedziałbym zupełnie inaczej, ale biorąc pod uwagę to, jak wygląda ta odświeżona edycja, ile ona ma problemów, no to prawdę mówiąc lepiej, żeby tego w ogóle nie robili. Wiele osób zaznacza, że jest to nawet najgorszy port w całej historii gier, ale spójrzmy sobie na recenzje, których nie ma co prawda w tym momencie nie wiadomo ile, no ale zważmy też na to, że o tym projekcie w ogóle się nie mówi. Prawdopodobnie gdyby nie ten odcinek, no to wielu z was by o tym w ogóle nie usłyszało. Wszystkie te oceny wahają się w granicach 30-40% pozytywnych recenzji. Jest to bardzo słaby wynik, no i nie zwiastuje to dobrej przyszłości dla GSC Game World, które to nawet zdaniem wielu osób przy okazji Stalkera 2 się nie popisało, mimo tych swoich wszystkich trudności, które oczywiście były, ale nie ma co na to wszystkiego zwalać. Standardowo w odświeżonych Stalkerach mamy mnóstwo crashy, rozmazaną grafikę, tłumaczenie na kolanie, czy wybrakowane animacje, a to tylko kilka problemów, z którymi spotkała się odświeżona edycja. Wygląda na to, że Stellar Blade już niedługo dostanie kontynuację, sequel. Twórcy zapewniali, że gdy tylko pierwsza odsłona spotka się z miłym przyjęciem graczy, no to będą planować już kolejne ruchy, no i były one już, podejrzewam, planowane dużo wcześniej. Subskrybujcie kanał, po ostatnim odcinku zasubskrybowało tyle osób, więc fajnie by było dziś to przebić. Pamiętajcie o naszym Instagramie, link do niego znajdzie się w opisie, nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie, znajdziecie tam newsy w szybkiej formie, które pojawiają się codziennie i możecie je przeczytać w każdym miejscu z dostępem do internetu. No bo koreańskie studio Shift Up opublikowało obecnie raport, z którego wynika, że mniej więcej w 2026 roku możemy spodziewać się albo zapowiedzi, albo nawet premiery Stellar Blade 2. Stellar Blade w wersji na PC ukaże się 12 czerwca tego roku, no i niedługo po tym mamy dostać ten sequel. Pojawia się też pewien tajemniczy projekt, a mianowicie Project Witches i nie wiemy w tym momencie, co to jest. Mowa tutaj raczej o zupełnie nowym projekcie, budowanym na bazie doświadczeń ze Stellar Blade 1, no i podejrzewam, że będą też brane doświadczenia z dwójki. Ceny gier w 2025 roku wzbudzają naprawdę duże kontrowersje, no bo wiemy, że Nintendo podniosło je do góry, a co za tym idzie, inni wydawcy również biorą z nich przykład i tak oto teraz za gry będziemy płacić coraz częściej ponad 300 zł, gdzie wcześniej takie praktyki były stosowane tylko przez niektóre gry, tak teraz wydaje się to zmierzać już do normy. Borderlandsy 4, które wyjdą we wrześniu tego roku, również mogą nie być wyjątkiem, jeżeli chodzi o cenę.
Oczywiście fajnie by było zapłacić $70 niż 80, ale wygląda na to, że szef studia, nawet jeżeli będzie to ta górna półka, no to stwierdził, że dla prawdziwych fanów przecież to nie jest żaden problem i że kiedy on musiał na jakąś grę wydać więcej pieniędzy, no to po prostu szedł do roboty i się poświęcał. Jedna z osób na Twitterze zwróciła uwagę, że dla Borderlandsów 4 może być to decyzja, która będzie kosztowała wiele i nie spotka się z dobrym przyjęciem, a co za tym idzie, gra nie sprzeda się dobrze. Szef studia Gearbox nie jest zainteresowany tym, żeby gra kosztowała mniej, ale graczy najbardziej zdenerwował fakt, iż napisał, że prawdziwi fani zapłacą za grę $80 i podzielił jakby graczy na tych zwyczajnych i na prawdziwych fanów. Ludzie wytknęli mu ignoranckie i pozbawione jakiegokolwiek szacunku podejście do graczy. Na ten moment nie znamy jeszcze oficjalnej ceny Borderlandsów 4 i poznamy ją, kiedy wystartują preordery, ale bazując na wypowiedzi szefa raczej nie spodziewajmy się tego dolnego progu. Od premiery Avowed wiele osób modliło się wręcz o to, żeby ta gra zaliczała porażkę za porażką. Powodów jest wiele, zaczynając od kwestii politycznych, kończąc na aspektach technicznych. Po tej grze Obsidian znienawidziło mnóstwo osób i trzeba sobie to powiedzieć otwarcie. Natomiast teraz dowiedzieliśmy się, że z zespołu Obsidian po 12 latach odchodzi reżyserka Avowed, czyli Khary Patel. Objęła w tym momencie nowe stanowisko również reżyserki w studiu Night School, które od 2021 roku znajduje się pod Netflixem. Tworzą oni obecnie kontynuację Oxenfree 2 Lost Signals i wspierają mobilny tytuł Black Mirror Thronglets. Czy odeszła z Obsidianu z powodu hejtu, z powodu tego, że nie widzi dla siebie tam przyszłości? No prawdopodobnie odeszła stamtąd z powodu pieniędzy, no bo nie oszukujmy się, w Netflixie, nawet mimo tego, że możesz pracować w najmniejszym studiu, chociaż tutaj mamy studio, które jest związane z lubianą serią Oxenfree, tak nawet za najmniejszy projekt jesteś w stanie dostać dużo większe pieniądze niż za pracę nad tytułami Double czy AAA i potwierdza to wiele osób, które przeniosły się właśnie tam, że zwyczajnie mniejszym kosztem są w stanie zarobić więcej. W studiu Naughty Dog ostatnio nie ma kolorowo. Pamiętamy, jak mówiło się o multiplayerowym The Last of Us, które jak wiemy zostało już anulowane, niestety. A do tego wiemy, że ich nadchodzący tytuł Intergalactic The Heretic Prophet jak na razie spotyka się z mieszanym, a raczej słabym odbiorem ze strony graczy. No i warto sobie zadać w tym momencie pytanie, jakie w ogóle plany ma Naughty Dog na przyszłość, jakie gry tworzy oprócz tego Intergalactic, no bo na pewno pracuje jeszcze w mniejszym bądź większym stopniu nad jakimś projektem, no i zdaje się, że powoli poznajemy na to odpowiedź. Neil Druckmann w podcaście Press X to Continue zdradził, że oprócz Intergalactic pracują jeszcze nad jednym projektem. Stwierdził, że zdecydowanie bardziej zaangażowany jest w tworzenie Intergalactic, w drugim projekcie ma troszkę mniejszą moc sprawczą. Nawet jeżeli chodzi o Intergalactic, no to nie zawsze jest w stanie zadbać o wszystkie rzeczy, no i niektóre elementy robią za niego inni ludzie, on potem wraca i ocenia, czy zostały zrobione dobrze, czy nie. Ale jeżeli chodzi o ten drugi projekt, no to Neil Druckmann pełni tam rolę producenta. Dowiedzieliśmy się, że na czele tego drugiego projektu znajduje się nikt inny jak Sean Escake, który kiedyś miał okazję nadzorować pracę nad Uncharted The Lost Legacy. W tworzenie tego projektu zaangażowany jest także Anthony Newman, który pracował przy The Last of Us Part 2. Biorąc pod uwagę wcześniejsze doniesienia, projekt, o którym teraz mówimy, to nie ma być The Last of Us Part 3, tylko coś zupełnie innego i bardzo możliwe, że będzie to kolejna odsłona Uncharted, w której główny nacisk ma zostać położony na historię Cassie, czyli córki Nathana Drake'a, znanego z poprzednich odsłon.
Kontynuacja Cyberpunka 2077 jest niesamowicie wyczekiwana. Oczywiście przed tym dostaniemy jeszcze Wiedźmina 4, który jest wyczekiwany, podejrzewam, przez wiele osób jeszcze bardziej. Natomiast co jakiś czas dostajemy szczątkowe, mniejsze informacje na temat kontynuacji projektu Orion, jak też można tę grę nazywać. No i na TV Gry pojawiła się rozmowa z Mike'em Pondsmithem, czyli twórcą oryginalnego RPG Cyberpunk, który zdradził chociażby, że rozmawiał z ludźmi od projektowania środowiska w Cyberpunku 2, no i dowiedział się kilku istotnych rzeczy na temat tego, gdzie zostaniemy wysłani w kolejnej odsłonie Cyberpunka 2077 i uwaga, nie będzie to tylko Night City. Owszem, zaznaczył, że Night City również odwiedzimy, ale nie będzie to jedyne miasto, które przyjdzie nam przemierzać. Powiedział jasno i wyraźnie, że dostaniemy tam też inne miasto, które jemu przypomina Chicago, które skręciło trochę w złą stronę, czyli można tutaj podejrzewać, że będzie to również kolejna metropolia, być może również miasto, które będzie opanowane przez gangi, które to jednak będą miały do dyspozycji najnowszą technologię oraz dostęp do Ripperdoków. Spędziłem wiele czasu rozmawiając z jedną z osób pracujących nad środowiskiem. Wyjaśniał nowe miejsce, ponieważ jest tam kolejne miasto, które odwiedzimy, nie powiem więcej niż to, ale jest nowe miasto, a Night City też tam jest. Pamiętam, jak spojrzałem na to i pomyślałem, tak, rozumiem ten klimat, do którego zmierzasz i to rzeczywiście działa, nie czuć tam Blade Runnera, to bardziej jak Chicago, które poszło w złym kierunku. Warto powiedzieć, że już chwilę temu gracze odkryli na plakatach dostępnych w Night City możliwość szybkiej podróży właśnie z Night City do Chicago, dostępną w 2080 roku, więc tutaj mamy kilka sugestii. Po pierwsze to, że gra będzie rozgrywać się w 2080, po drugie, że zabierze nas właśnie do Chicago, a po trzecie, że będziemy mieć jedno i drugie miasto. No i pytanie, czy twórcy faktycznie będą chcieli odwzorować tutaj prawdziwą lokalizację z naszego świata. Czy znajdą się tam rzeczywiste budynki? Przyznać muszę, że byłoby to naprawdę ciekawe i Redzi wyszliby tym na jeszcze wyższy poziom, no bo odwzorowanie Chicago i jeszcze zinterpretowanie tego, jak może ono wyglądać w przyszłości, to jest naprawdę trudne zadanie. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.